Śpimy na parkingu. Dzisiaj w końcu widać gdzie. Wczoraj niekoniecznie.
Stamtąd pan na skuterze przyjechał.
Tak, dokładnie. Stamtąd. Tutaj za znakiem przez jezioro przejechał skuterem i wyjechał tutaj.
Stamtąd Niemcy przyszli. Pogoda jest dzisiaj paskudna. Z przerwami.
Nie pada, tylko mówili, że mrzawka.
To, co mówili, to w ogóle się nie liczy. Ale dzisiaj w nocy ma być 4 stopnie na plusie.
O wow.
Także taką mamy pogodę.
Ja troszkę liczę na minusową temperaturę jednak.
No na początku lutego ma być minus 9 w nocy.
Nie aż tak. <laughs>
<laughs>
Tak, to ja jestem tą chorą psychicznie osobą, która smaruje wszystko masłem. My generalnie byliśmy tutaj już wczoraj. Chcieliśmy wam pokazać skocznie i tor narciarski i dużo więcej rzeczy w Lahti. Ale niestety mój telefon postanowił umrzeć i część materiałów, którą nagraliśmy w Lahti, właśnie te o skoczni, byliśmy...
Część nabrzeża.
Tak, część centrum miasta przepadła i bardzo chcieliśmy wam mimo wszystko pokazać te skocznie.
Tam Małysz skakał i sto i cała reszta.
<laughs> Tam Małysz skakał.
<laughs> Tam byli.
Dokładnie. Robił tak i tak. Śmiech przez łzy generalnie.
<laughs>
Ale tak, oto skocznia. Oto ona, skocznia w Lahti. Ale do miasta nie będziemy wracać, bo to nie jest tego warte.
Poza tym już chcemy zmienić otoczenie.
Dokładnie. Już jesteśmy tu chyba trzeci dzień, reanimując mój telefon, bo myśleliśmy, czy wczoraj nie pojechać po prostu gdzieś dalej, ale telefon wymagał reanimacji.
No.
Właśnie zdałem sobie sprawę, że nie mam okularów.
Nie masz.
Widzę, <laughs> gdzie jest telefon generalnie, więc nie jest źle.
<laughs>
Taki disclaimer. Zabieramy was teraz dalej, jeszcze nie wiemy do końca gdzie.
A z ciekawostek Krystian wyczytał, że... Czekajcie, ja muszę tam podejść. Co ja wam gadam, jak nie widzicie. Że tutaj, jak jest ciepło, na dnie tej dużej skoczni robi się basen.
Zgadza się. <laughs> Nie to, że się sam robi, tylko robią basen. <laughs> To nie to, że się woda zbiera czy coś.
Deszczówka.
A najwyższa skocznia ma 130 metrów.
Impressive.
Nienormalnie.
Szaleni. No, ja się zgadzam.
Możemy jeszcze pokazać baby skocznię.
Baby skocznia, dobra.
Tak.
Chodźmy do baby skoczni. Tam jest tor narciarski, pewnie po lesie.
Wow.
Co?
No co, prawie umarły.
Umarłeś? Tu jest baby skocznia dla baby ludzi, żeby uczyć się baby skoków.
Dwie nawet chyba.
A tu kręcili Squid Game.
A to jest taka baby baby skocznia, patrz.
Faktycznie! To z tej moglibyśmy skakać.
<laughs>
Z tej byśmy dali radę. Ej!
Ja zwłaszcza, nie mając nigdy nart na nogach.
Insane.
Raz, dwa, trzy, cztery te skocznie są tutaj.
Dobra, trzeba wrócić.
Zgadza się.
Już ci nie zimno? Ale mamy miejscówkę. I zostajemy tutaj dzisiaj zdecydowanie. Potrzebujemy chwilę osiąść i odsapnąć. Oshi! Co tam, Miltusia? Co tam masz? Wiesz, jak się kończy zabawa patykiem. Miałaś wyrwane przez to dwa zęby. Dwa zęby miałaś przez to wyrwane. Hoshi. Nie możesz. Puść. Patrz, jeszcze zaostrzony. Ten pies ma skłonności do samodestrukcji. Do mnie. Roll. Roll. Jest. Ta jak szalona biega w kółko. Nie dam ci tego, bo sobie wbijesz w podniebienie. Niepoważne psy. Niepoważne psy jesteście.
Nie od wczoraj wiadomo, że takie duże wydarzenia jak przeprowadzka do wana i życie w samochodzie ciągną ze sobą bardzo dużo emocji i nie sądziłem, że... Nie chcę mówić, że nie sądziłem, że mnie to spotka, ale troszkę tak było. Chciałbym wam trochę opowiedzieć o tym moim kryzysie. Wydaje mi się, że to jest dość ważna sprawa, żeby o niej mówić, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które decydują się na Vanlife. Wydawało mi się, że mnie to nie spotka. Bardzo naiwnie o tym myślałem, natomiast całe te emocje, które towarzyszą przeprowadzce do vana, to zmiany i... Ilta! Mój poranny głos brzmi kiepsko. <laughs> Z racji, że jest to mój kanał, chciałbym móc też poopowiadać trochę o rzeczach dla mnie ważnych. Czyli na przykład o tym, jak ciężkie okazuje się mimo wszystko życie w podróży. Ciężkie od takiej strony, o której może wcześniej nie myślałem albo brałem ją pod uwagę, ale myślałem trochę, że mnie to nie spotka. Jestem osobą na spektrum autyzmu. Mam autyzm, nie wstydzę się o tym mówić, mówię o tym całkiem często. Jest to powód do może trochę edukowania ludzi na temat tego, jak wygląda autyzm. Towarzyszą mi problemy w wielu czynnościach codziennych. Jednym z tych problemów, które mają osoby autystyczne, jest problem między tranzycją, między różnymi czynnościami. I życie w wanie jest ogromną zmianą. Jest jedną z największych zmian w moim życiu, tak? Zamieszkaliśmy w tym oto samochodzie i choć absolutnie to kocham i jest aktualnie jedną z najlepszych rzeczy, jakie mi się przydarzyły, to jest to wciąż zmiana. A zmiany są szalenie ciężkie dla osób, które nie są na spektrum, a dla osób, które są autystyczne, są one niewypowiedzianie ciężkie. I właśnie po mniej więcej miesiącu w kolejnej podróży dotyka mnie kryzys, który dotknął mnie już ostatnio, kiedy byliśmy w Finlandii. Prawdopodobnie jest to związane też z brakiem słońca. Na to nie mogę nic poradzić, więc to, co mogę dla siebie zrobić, to spróbować wprowadzić sobie trochę rutyny do życia. Mogę spróbować sprawić, żeby moje poranki wyglądały jak najbardziej podobnie lub wieczory, lub ustalić sobie grafik pracy, którego będę się dość ściśle trzymać, a jestem całkiem niezły w samodyscyplinę. Chciałem się tym z wami podzielić, żeby troszkę uświadomić, że Vanlife to nie jest tylko i wyłącznie uśmiech i radość na twarzy, są też czasami kryzysy. Mój ostatni kryzys trwał 4 dni, 4 dni, przez które nie mogłem się pozbierać i dopiero dziś czuję, że mam na tyle siły w sobie, żeby się tym z wami podzielić. Cały ten stres związany z podróżą, cały ten stres, który się we mnie skumulował, problemy z przeniesieniem emocji na inną sytuację życiową, sprawiły, że publikacja się dość mocno opóźniła.
Prawdopodobnie teraz już ten filmik widzicie, natomiast myślę, że dopiero dziś jest ten dzień, kiedy mam w sobie na tyle siły wewnętrznej, żeby go opublikować. Tak się tylko dzielę, chwalę, w końcu mój kanał. Chcę, żebyście poznali też mnie jako osobę i to, jak reaguję na pewne sytuacje. A że nagrywać się wciąż i nadal uczę i uczę się tej śmiałości i otwartości przed kamerą, to myślę, że potraktuję to jako dobry trening. Dobra, czas stąd uciekać, bo jest na minusie i trochę zamarzam. Zostań, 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 ty uciekasz. Mega zimno jest.
I jutro minus 14.
Nie takie rzeczy przeżyliśmy. Myślę, że następnym razem powinniśmy sobie po prostu zamknąć drzwi. Krystian się obudził, mówiąc, że jest mu zimno. I owszem, miało prawo być mu zimno. <laughs> Spaliśmy z otwartymi drzwiami w temperaturze minus odczuwalnej 10. Przeżyliśmy. I to przeżyliśmy tylko pod kołdrą i kocem i wcale nie było dramatycznie. Było chłodno, owszem.
Chłodno, no.
Ale nie było dramatycznie. Więc możemy spać z otwartymi drzwiami, albo jak chcemy zrobić cieplej, to myślę, że fantastycznym pomysłem będzie je po prostu zamknąć.
Boże drogi, od rana kamerują. Jeszcze człowiek oczu nie otworzył, a tu już kamerują.
Ilta. Parę słów do mikrofonu. Kawka.
Si.
No to kawka. No powiedzcie, czy to nie jest najsłodsze zwierzę, jakie widzieliście tej godziny. Są już staruszki, one mają obie po 10 lat. Trzeba znaleźć sobie wygodne miejsce, w którym można przeleżeć cały dzień, tak? Trochę poburczeć przez okno na wszystko, co się rusza. A poza tym to spanko.
I żreć.
I żreć. Jedzenie, co?
Akurat jak stare by nie były, tak apetyt im będzie <laughs> zawsze dopisywał, mam wrażenie, splułem się.
To jest... <laughs> I nie mam chyba nic do dodania w tym momencie i jakby nie będę kontynuować nawet swojej wypowiedzi. To jest nasz jamnik, który wkładamy sobie tutaj przy drzwiach, żeby nam nie ciągnęło. Jest fantastyczny. Psy jeszcze nie próbowały go zeżreć. Jeszcze jest żywy. Fajny. <laughs> Wszędzie są pieski, wszędzie gdzie się da. Tu też są pieski i tu są do kompletu pieski.
Tak, proszę Państwa, trzeba sobie radzić ze strzepywaniem kołdry, kiedy jest minus <laughs> 12.
Zamykaj to, bo kurwa się.
Nadal śpimy pod mostem. Co jest całkiem, całkiem cool.
O nie, śnieg.
Śnieg pada.
Na kołdrze jest z dołu. <laughs> Dlaczego ściągnąłem cały. Dobra, zamykaj to.
Zamykam już.
Bo muszę się myć. Mamy dla was mega ważne info.
Zdecydowaliśmy się na założenie Patreona, ponieważ chcielibyśmy się dzielić z wami treściami jak najwyższej jakości, ale przede wszystkim regularnie. I Patreon właśnie to by nam umożliwił. Stworzyliśmy możliwość wspierania nas na różnych progach, a na tych najwyższych czekają na was prezenty.
A jako że obaj jesteśmy artystami, to chcemy się dzielić również częścią naszej sztuki, a poza tym czekają na was pamiątki z naszych podróży czy koordynaty do najfajniejszych miejscówek, w których spaliśmy.
Będzie nam strasznie miło, jeżeli zdecydujecie się nas wspierać, a jeżeli czujecie, że ta forma wsparcia nie jest dla was, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz i zostawcie łapkę w górę. Będzie nam mega miło.
Bye!